Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj wsiądziemy na pokład statku Endurance. 3011 elementów, 1150 zł katalogowo, 3 maszty, 10 żagli, no i zestaw dostępny tylko na lego.com i w LEGO Store, a w momencie, kiedy miał swoją premierę, można było zgarnąć go wraz z gratisem, czyli z szalupą Shackletona. Gratis zniknął, stał się już dość wartościowy, a zestaw, jeśli przeliczymy sobie cenę na liczbę klocków, jest naprawdę w całkiem przyzwoitej cenie. I tak wygląda pudełko. Jest dość ciężkie, mimo tego, że samo pudełko nie ma zbyt kolosalnych rozmiarów. 80 cm długości, 18,5 cala wysokości, czyli 47 cm wysokości. Na odwrót sobie przeczytałem, nieistotne. No i być może będzie to najlepszy statek z LEGO, jaki kiedykolwiek został wydany. Nie wiem, ja nie twierdzę, że tak jest. Ja zadaję pytanie. Ja stawiam taką hipotezę, czy ją potwierdzimy? Zobaczymy. Pudełko prezentuje się naprawdę elegancko. No i pamiętajcie, że statek nie jest w skali Playscale. Szalupa owszem była w tej skali, no ale tutaj mamy model typowo na półkę, który nie pasuje rozmiarem do minifigurek. Wymiary poznaliście już wcześniej, no ale jeszcze tak dla przypomnienia, 80 cm długości i 47 cm wysokości. Tutaj też możecie sobie zajrzeć pod pokład i zobaczyć, jak to wszystko wygląda w detalu, choć za chwilę i tak będziecie mogli to już zobaczyć na żywym modelu. A w pudełku naturalnie torby z klockami, jeszcze więcej toreb z klockami, jest też koperta, w której znajdziecie żagle i flagę. No i mamy instrukcję z bardzo ładną okładką. No i pytanie, gdzie u licha są naklejki? Jeśli nie mogłem ich namierzyć, oznacza to, że być może w tym zestawie ich nie ma. Oby tak było. Po pierwsze, naprawdę ogromna frajda ze składania. Po drugie, tylko nadruki. Potwierdzam, że nie ma tutaj żadnych naklejek, choć powinien to być standard, przynajmniej w tych zestawach kolekcjonerskich. Cobi jakoś to potrafi ogarnąć we wszystkich setach, no a tutaj, jak widać, ja się cieszę z tego, że nie było żadnej naklejki, ale nieistotne. Statek wygląda naprawdę imponująco. Ciężko jest mi się do czegoś przyczepić, no może jedynie trochę do olinowania, że bardzo mocno napina maszty i kiedy ja olinowanie luzuję, to i tak te maszty się gdzieś tam lekko przeginają, ale po prostu może nie potrafię tego idealnie ogarnąć.
Kadłub składa się z trzech części i wszystko zostało zbudowane z pojedynczych elementów, nie ma tutaj użytych gotowych odlewów kadłuba. No a wiecie, najczęściej statki z LEGO właśnie kojarzą się z tym, że składamy je sobie z bardzo dużych elementów, na których po prostu budujemy potem całą resztę statku. Tutaj absolutnie tak nie jest. No i jeśli chodzi o podstawkę, ona jest, powiedziałbym, taka bardzo delikatna. Mamy tutaj najistotniejsze informacje na temat statku, natomiast sama podstawka nie jest zdobna, ona w żaden sposób nie odciąga uwagi od głównego modelu. No i w trakcie budowy mamy też taką podstawkę, którą po prostu sobie przekładamy z miejsca na miejsce, kiedy tworzymy kolejne elementy statku. No ale to tyle, jeśli chodzi o kadłub. Tutaj oczywiście jeszcze możecie znaleźć kotwicę. Tutaj oczywiście mamy śrubę, więc możemy też sterować i zobaczcie, co jest istotne, że mamy tutaj działające koło sterowe. Co prawda jest naprawdę ogromnych rozmiarów jak na tę skalę, no ale po prostu został użyty gotowy element, a nie jakiś specjalny, który mógłby zostać wyprodukowany na potrzeby tego zestawu. Żeby nie było, to jeszcze z bliska możecie zobaczyć, jak wygląda koło sterowe. No i możemy sobie tutaj oczywiście ustawiać statek w takim kierunku, w jakim będziemy chcieli płynąć. Na pokładzie znajdziemy też schody, które zostały zrobione w myślę całkiem kreatywny sposób i też całkiem fajnie zrobiono te barierki, bo one są zamontowane na nogach szkieletów, tyle że w nieco innym niż standardowy biały kolor. Znajdziemy tutaj też cztery szalupy, no i możecie zobaczyć, jak one się prezentują. Jest to zdecydowanie inna skala niż ta szalupa, która była gratisem do tego zestawu, no ale możemy je sobie tutaj zaczepić, możemy je też zdemontować, żeby w razie jakiejś awarii móc ratować całą załogę. Nadbudówka jest naprawdę duża, bo aż do tego momentu, więc możemy sobie tutaj też zaglądać do środka, co za chwilę mam zamiar uczynić. No a jeśli chodzi o dziób, no to zobaczcie, mamy tutaj kotwice, są łańcuchy, jest jeszcze więcej tych nóg szkieletów, no i możemy sobie tutaj też znowu po schodkach zejść na nieco niższą część pokładu i tutaj też możecie zobaczyć drabinki, które zostały zrobione z lin i rąk też szkieletów, tylko że jeśli chodzi o spinanie tych elementów, to muszę powiedzieć, że te gumowe linki po prostu bardzo mocno się wyginają i trzeba potem naprawdę piekielnie się starać, żeby to wszystko było równiutkie, żeby to nie odstawało, no ale z drugiej strony wiecie, kiedy statek płynie, kiedy nim kołysze, to też te elementy nie będą w takim idealnym układzie, więc jeśli zrobicie to tak trochę, powiem szczerze, niechlujnie, to nie powinno to odciągać uwagi, bo po prostu tak to na statku chyba wygląda. Możemy sobie zdemontować dwa elementy i zajrzeć do nadbudówki. Nie ma tutaj może zbyt wielu zakamarków, no ale zobaczcie, tu znajdziemy mapę Antarktyki i to jest naprawdę bardzo ładny nadruk. Jest tutaj też kilka pomniejszonych, przeskalowanych sprzętów. Tu znajdziemy też kajutę i możecie zerknąć choćby na to minimalistyczne łóżko. Ono jest naprawdę niewielkie. A tu z kolei możemy zobaczyć jednostkę napędową i jest tutaj też element do Poluzowania i napinania olinowania. Ale tak jak mówiłem wcześniej, mam wrażenie, że trochę to jest takie umowne, bo kiedy ja to luzuję i te sznurki sobie pociągnę, to te maszty i tak nie są ustawione w takim idealnym pionie, więc wiecie, można metodą prób i błędów się uczyć, można sprawdzać, ale mam wrażenie, że nie ma takiego idealnego rozwiązania na to napięcie lin na masztach. A teraz możecie spytać, co znajduje się tutaj. Ano tutaj możecie sobie tylko tą górną część pozwiedzać, z tego względu, że jeśli odmontujecie ten element, to niestety w środku nic nie znajdziecie i żeby nie było, że tak tylko wam wmawiam. Serio, tam nic konkretnego nie ma, za to tutaj możecie sobie stanąć przy busoli, możecie sprawdzić, w którym kierunku płyniecie, no i to właściwie tyle. No a co z żaglami? Tych w zestawie znajdziemy aż 10. Po pierwsze, uważam, że te żagle powinny być jeszcze naciągnięte od tej strony, żeby prezentowały się nieco lepiej, bo w momencie, kiedy naciągamy je na ten sznureczek, no to one się delikatnie marszczą. I nawet zobaczcie, kiedy ja teraz je naciągam, no to ten żagiel powinien być napięty w taki sposób, a on od razu po chwili no po prostu delikatnie się marszczy i wygląda jak jakiś taki pergamin. Co do pozostałych żagli, mam wrażenie, że jest trochę za luźno. Ja po prostu lubię, kiedy takie elementy są mocno napięte, jak na przykład błony w skrzydłach smoków z Ninjago, a tutaj wiecie, jeden jest napięty bardziej, jeden mniej, jak na przykład ten i tutaj nam bardziej odstaje, z drugiej strony mniej, ten jest w ogóle luźny na dole. To trochę przeszkadza pod kątem eksploracji samego statku, kiedy chcecie go sobie pooglądać, no ale w momencie, kiedy ustawicie go na półce, to jest całkiem spoko. O, tutaj też uważam, że jeszcze trochę ten żagiel powinien być naciągnięty, tak pod kątem, wiecie, kwestii estetycznych, bo po prostu to będzie lepiej wyglądać. Tak samo i z tym. No chyba najlepiej zostało to rozwiązane w tej części. Tutaj jeszcze mamy flagę, która po prostu jest wetknięta na tego białego bara i to właściwie tyle. I żebyście nie mieli wątpliwości, jaki to jest statek. Na rufie możemy znaleźć klocek z napisem Endurance i taką ładną złotą gwiazdą. Wiecie, wydaje się, że nadruków tutaj jest niewiele, ale tak naprawdę jest tu całkiem sporo choćby okrągłych tile 1 na 1 z nadrukowanym czarnym okienkiem. Co prawda nie są nadrukowane zbyt idealnie, są tam jakieś przesunięcia, ale ogólnie rzecz biorąc daje to radę. No i jeszcze możecie sobie zerknąć na statek z tej perspektywy. Mamy tutaj kilka jakichś takich ładnych dekorów, które trochę podkręcają walory estetyczne. Myślę, że możemy przejść do podsumowania. Endurance jest ogromny, jest majestatyczny, jest potężny, ale mam też wrażenie, że nie przesadzono z jego gabarytami jak w przypadku Titanica, bo wydaje mi się, że tamten statek można było zrobić nieco mniejszy, a i tak byłby imponujący. Kurczę, dbałość o detale jest tutaj naprawdę wysoka. Jeśli chodzi przede wszystkim o kształt kadłuba, to bardzo ładnie zrobiono te wszystkie przejścia i nie ma się takiego poczucia, że coś zostało zrobione tak troszeczkę półśrodkami, że coś jest koślawe, że mogłoby wyglądać lepiej.
Zdecydowanie do poprawy kwestia związana z olinowaniem i napięciem żagli, ale mam wrażenie, że po prostu to jest temat bardzo trudny do rozwiązania. Pewnie trzeba byłoby zastosować te standardowe linki z groszkami do wpięcia, tak ponaciągać żagle i wtedy miałoby to jakiś większy sens. No a tutaj sami teraz możecie zobaczyć, że te żagle lekko są ponaciągane, mimo tego, że ja próbowałem go regulować. Pewnie najlepiej byłoby dość mocno poluzować te sznurki, ustawić idealnie do pionu maszty, no i wtedy po prostu leciutko naprężyć całe olinowanie. Co nie zmienia faktu, że Endurance bardzo mi się podoba. Jest to oczywiście klasyczny zbieracz kurzu, który będzie zdobił półkę, no ale wiecie, jeśli zbieracz kurzu liczy sobie jakieś 80 cm długości, to to jest naprawdę coś godnego podziwu. Dawajcie znać, co wy sądzicie o tym statku, a na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!